Ogólnie wróciliśmy z safari, jesteśmy bardzo głodni. Udało nam się znaleźć jakąś knajpkę w środku miasta i to jest o połowę
Tak.
niż
Przy plaży.
przy plaży, ale pytanie, czy nie dostaniemy sraczki. <laughs> Hej pustelnicy! Witamy się ponownie z Zanzibaru, a dokładniej z Nungwi, gdzie spędzimy kolejne dwa dni, a następnie udamy się w stronę Kiwengwy. Zapraszamy więc na kolejne przygody i trochę odpoczynku.
Wyszliśmy na miasto, <laughs> jeśli tak można nazwać. I tak wygląda wieczór w Afryce. A tu kupiliśmy wodę u pana Masaj. A tam się kłócą. Będą się bić. Tu coś jest. No jedynie, no nic innego nie ma. No chodź. A tu w knajpie, proszę, są tu ceny. Jest o połowę taniej niż pierwsze dni, co byliśmy przy plaży. O połowę.
Pan nam właśnie obiera mango na nasze soczki.
I na moje smoothie.
I ogólnie jest tu dziwnie pusto, więc... Ale chyba dlatego, że wszyscy już zjedli. Mówiąc krótko, było tanio, smacznie i bez sensacji żołądkowych. No to drodzy Państwo, skończyły się luksusy. Zaczęło się trochę gorzej, ale standard nie jest najgorszy. Jesteśmy w Nungwi, Mangrabi House. I mamy sobie taki domek, oczywiście tysiąc pięćset naszych kilometrów, nie zwracajcie na to uwagi. Coś nam skrzypi, coś nam trzeszczy.
Kibelek.
Kibelek, woda jest albo gorąca.
Standard, poziom więzienia.
<laughs> Polski poziom więzienia, no powinno być gorzej w polskim więzieniu.
Dobra. Leżymy sobie w pokoju. Karola ogarnia paczuszkę.
Plecaczek. A tam mamy taką półeczkę. O tam. Wiecie, co tam żyje? Korniczki sobie wpierdalają tą półkę. A
Podejdź, żeby było słychać.
normalnie słychać. Masakra. Bąbel, czy przeżyłaś noc z kornikami?
Przeżyłam. Trochę się chyba odzywają, więc możesz je nagrać. Chociaż nie wiesz, co są korniki, co to jest.
Słychać.
No ale ewidentnie w tych bambuskach są jakieś robaczki.
Taki jad kokosowy
My to jemy sobie śniadanko. Jest pyszne.
Owocki. Sok wyciśniętej pomarańczy.
Katarzyna w siódmym niebie, bo jest pełno psów i oczywiście musiała jak łaska i musiała iść jeszcze raz do domku umyć ręce.
Jest taki szczeniaczek czarniutki.
<laughs>
Tam biega.
Wczoraj wieczorem tu szliśmy, było pełno wiary, a dzisiaj pustki. No, no, thanks. Zmierzamy w stronę plaży, gdzie nie wiemy nawet gdzie iść, <laughs> ale gdzieś dojdziemy.
Pierwszy dzień w Nungwi to przede wszystkim relaks, spacery i plażowanie.
Dwie rybki, nie wiem jakie to są.
To są te takie, co się pompują?
Możliwe. Woda wywaliła na brzeg. No ona raczej nie żyje na razie.
To takie molo jak w Sopocie. Takie mini. Tutaj mamy Kendwa Rock. Tu się odbywa taka impreza, która się zwie Full Moon Party.
Full moon.
A ile to kosztuje?
trzydzieści pięć tysięcy, jak przyjdziesz przed północą, a po północy pięćdziesiąt.
Tak, a jak jesteś gościem hotelu Kendwa Rocks, to nie płacisz. Jeśli liczycie na spokojny spacer i podziwianie widoków, musimy Was niestety zmartwić. W spokoju nie pozostawaliśmy dłużej niż trzy minuty, ponieważ plaża to swojego rodzaju targowisko i wielki afrykański biznes.
Eh, hii change sasa. Problem.
Tak, no to zdrowie, Hakuna Matata.
It's not.
Mm.
Mm.
Yes, yes, yes. A może jakby mi dał to i to za piętnaście?
No co ty?
Zapytaj się, może ci da.
No, today you mama, African.
Katarzyna się targuje na plaży.
<laughs> Mama African.
Only try, only try, okay?
Yeah, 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 yeah. <laughs> Yeah,
Ale ci ładnie.
Very, very beautiful. Well, well, well.
Zero
Very, very good. Very, very nice.
Ja,
Czuję się jak w obroży.
ja mu powiedziałem, że po Suahili mu
Oh yeah, yeah, oh yeah, yeah, oh yeah,
Że jak to wygląda?
powiedziałem, że nie mamy pieniędzy.
yeah, yeah. Yes, super.
Pan powiedział za tą bransoletkę, powiedział trzydzieści tysięcy szylingów, targowaliśmy na
Się cieszę.
Oh, this?
Jakie trzydzieści?
dziesięć.
dwadzieścia.
trzydzieści chciał na początku.
dwadzieścia.
I take this.
No, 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 no.
Okay.
O, z zeberką.
Yes, a zebra. Zebra.
Zebra.
Hapana, hapana. Hapana, hapana.
Maybe later.
Hapana pes.
Havana Pesa.
Pesa?
Later.
Every later. Oh, buy now it's very cheaper, very cheaper.
Hapana, hapana. Hapana, hapana. Gonią, żeby coś kupić. No i nie idzie się ich pozbyć. Ale nasz przewodnik po safari nam po prostu powiedział, że hapa, ha, hapana, hapana to po Suahili jest takie nie, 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 nie. Że nie, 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 że oni wiedzą, że już nie mają po co podchodzić. No i na niektórych to działa od razu, a do niektórych trzeba po prostu parę razy powiedzieć hapana, hapana i wtedy wiedzą, że nie ma co już męczyć dalej.
Kustosze kupują, widzicie? Naciągli ich znowu.
O, ale słuchaj, teraz przygrzało.
Takie chmury są już od godziny. W sumie nawet więcej. Ale nadal nie spadł deszcz. Co powiesz po Suahili? Hapana, hapana, hapana. To z...
Hapana, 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 to znaczy nie, nie, nie. To taki drobny yy, słowniczek Suahili dla was. Więc jak was ktoś zaczepi, to mówicie hapana, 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 albo hapana pesos. To znaczy, że nie macie pieniędzy, no jesteście na plaży, nie musicie przecież wziąć ze sobą pieniędzy. Yy, asante sana, znaczy dziękuję bardzo. Jambo, no to znaczy cześć. Hakuna Matata, no to wiadomo, co to znaczy.
I pole, pole.
I pole pole, tu jest wszystko pole pole, czyli powoli, powoli.
Czyli powoli, bo się rozpierdoli.
Nie ma się na co. I wszyscy są generalnie mili i uprzejmi, ale no, orzą jak możą, że tak powiem. Jak tylko pokażesz, że się czymś zainteresowałeś, nie odejdziesz, dopóki czegoś nie kupisz. Albo musisz być bardzo stanowczy.
W końcu nadszedł czas na odpoczynek. Postanowiliśmy wynająć leżaki przy barze na Coco Beach i rozkoszować się oceanem i przepysznymi drinkami.
No i w sumie mamy pierwszy taki dzień dzisiaj relaksu. Plażing, smażing. Aczkolwiek no mieliśmy spacer po plaży. No nie wiem, z cztery kilometry żeśmy zrobili. No Kasia mówi, że z dwa w jedną stronę mogliśmy zrobić.
Co jecie?
Jemy tradycyjną tanzańską przekąskę, jaką jest chipsy Maja, czyli
Omlet z frytkami.
Omlet z frytkami.
kami.
Może być, ale bez dodatków słabo.
Brygada, co robimy?
Czekamy na masaż.
No.
I na zachód słońca, który się zbliża. Miał być na łódce, przy bębenkach i tak dalej.
A jest na wprost.
Ale, ale jest przy piwie na plaży.
To ruszamy na śniadanko. Będziemy potem jechać do akwarium, pływać z żółwikami.
A mnie bolą plecy po wczorajszym masażu.
Masa! Ruszamy
Całą brygadą.
brygadą R R.
Psiutą.
Bez psiuty.
Aby zaoszczędzić czas i trochę gotówki, często decydowaliśmy się na wycieczkę w połączeniu z transportem do kolejnego hotelu. Tak było i tym razem.
Poland.
Poland.
Dobrze.
Dobrze, dobrze.
Tak.
Bardzo dobrze.
Dobrze.
Idziemy pływać,
Tak.
Kasia, gdzie jesteś?
tak. W Baraka Aquarium e, w Nungwi. Jest to miejsce, gdzie można pływać razem z tymi tutaj koleżkami I nawet je karmić. Pan poszedł po sałatę, dlatego tak czekamy.
I nawet powiedział sałata.
<laughs> Tak, ładnie mówi po polsku.
No nieładnie, ale coś tam.
Ładnie, jak na obcokrajowca.
Parę słówek zna.
Tak. Żurki już zniecierpliwione czekają.
Nie, nie, hakuna matata. Żółwie pływać with żółwie. Now idziemy pływać with żółwie.
Idziemy pływać.
Teraz idziemy pływać.
Żółwie nie gryzą. Nie gryzą, yeah.
Nie gryzą.
Nie,
Nie ma masakry.
Tylko jedzą.
nie ma masakra.
<laughs>
Cześć żółwiu, chcesz jeść sałatkę?
Ale wielki.
Żółwik je sałatkę. Ja ci dam, bo jesteś taki głodomor pewnie jak Marcin. Wstęp do akwarium to koszt dziesięć dolarów. Działa ono od dwa tysiące siedemnastego roku. Można tutaj nie tylko zobaczyć żółwie morskie, ale także je karmić, głaskać i nurkować z nimi.
Wzięło.
Karmimy żółwia, patrzcie. Hop!
Hop, gościu. Nie trafiłeś. O.
Oczywiście, w naszym przypadku nawet spokojne pływanie z żółwiami przybiera nieoczekiwalny obrót zdarzeń i kończy się kupą śmiechu i nie tylko.
Pomóż jej, pomóż. Skoczyła na żurka.
Bąbel zdrada! Uszczypnął panią w dupkę. Rzuć im bąbel sałatę. Gdzie my mamy tą sałatę?
Ją dotknął i się przestraszyła i skoczyła na marki.
Podrapała mnie. Co się stało?
Ja ratuję wiadro.
Tam jest muł taki!
O kurde.
Tu jaki monster.
Pełno ich tu jest.
Walka, <laughs> walka o żarcie.
Warko, że...
Nagraj żarcie, walkę.
Trochę je odgońmy może, co?
A pani już nie wyjdzie z tego kamienia.
Jest pod skałą.
Tak sobie pływamy.
Użarł mnie w palec.
<laughs> Sami widzicie. Co więcej, na wizytę w Baraka Aquarium warto przeznaczyć około godziny. Jeśli macie okulary do nurkowania, warto je ze sobą zabrać. Wypożyczenie ich na miejscu to koszt pięciu tysięcy szylingów tanzańskich.
I jak przygoda z żółwikami?
Super, z żółwiami. Tak, jest super. Ich jest tutaj mnóstwo. Są naprawdę milutkie i mają fajne ząbeczki. A teraz zaczął padać deszcz.
Tak jest. Pada deszcz i takie, taka impreza. A tu śmieszna rybka. Podobno tu jest wąż rzeczny. I jest faktycznie.
Ruszamy w dalszą drogę. Z północy kierujemy się na wschód wyspy w poszukiwaniu kolejnych fantastycznych miejsc.
Jedziesz?
Do miejscowości, która się nazywa Kiwengwa. Jesteśmy w przepięknym miejscu, ale pokażemy Wam y, to miejsce, jak skończą Państwo y, sprzątać.
Podoba się, podoba. Jak skończą.
A tak ogólnie powitanie mega, mega sympatyczny,
No to wtedy jak na tym spacerze to właśnie ze mną rozmawiam.
Fajna atmosfera.
przecudowny personel, atmosfera jest po prostu...
Pięknie po angielsku mówią, można się dogadać, naprawdę wszystko na wysokim poziomie się zapowiada.
Idziemy coś zjeść.
Idziemy, idziemy na jedzonko. Czyli jak jesteś głodny, to musisz, to bardziej będziesz jeszcze głodny, bo oni robią godziny, przez godzinę przynajmniej jedzenie.
Tak. Więc jak zaczynacie odczuwać lekki głód, to radzimy już iść coś zamówić, żeby jak już jesteś głodny, to żeby zjeść.
To już czas.
O, w ten sposób. Nie wiem, czy to, co powiedziałam, jest wystarczająco jasne. Miejmy nadzieję, że tak. I wiecie, co wam powiem?
Zobaczcie, ile tu jest muszelek.
Mam ochotę na kawę. Generalnie jestem na detoksie kawowym tutaj, bo to wszystko, co jest, to jest takie trochę kawopodobne. Więc mam nadzieję, że może jakąś kawę wypiję dzisiaj dobrą. Będę sobie piła kawkę z takim widokiem i jadła kokosowe curry z rybkami.
Moment. E, gdzieś to widziałam.
Pani przyniosła nam drineczki. I tak sobie pijemy na huśtawkę.
A ja w końcu dostałam moją ukochaną kawę.
Nie widziałem, masz widziałam. Mądre to.
O, i soczek. I czekam za curry. Kasia ma zdjęcie na huśtawce.
A ja mam bardzo fajny kiss on the beach.
Mm. Nie seks.
Nie, nie, nie. To jest dla kulturalnych grzecznych.
O teraz.
Ja mam seafood soup. Smakuje jak troszkę polski rosół. Mi tam smakuje.
A Michale? To wygląda jak brokułowa z grzankami.
I don't kurde know. Nie, to jest z cukinii.
Nie, to jest z cukinii.
Cukinii to jest. Zupa cukiniowa.
Chcecie spróbować?
Czas więc włączyć tryb pole pole i nabrać sił na kolejną przygodę. Do zobaczenia za dwa tygodnie.
Zapraszam Was do subskrybowania i lajkowania i komentowania naszego, to jest Złotych Pustelników.
Jakiego kanału? No.
Hejo!
To się wytnie!
Kurde, już się wyjebał.
Jak jest ciemno, nic nie widać, Marcin by się zabił.
Bomber wchodzi pierwszy raz na habak.
Wygląda jak raszpla.
Ładnie.
Gdzie idziecie, gołąbeczki?
Gołąbeczki idą na plażę.
Tak, opalać pupę.
<laughs>
A stare strusie idą się wylegiwać.
Katarina, gdzie ty jesteś?
Na pięknej plaży, na Zanzibarze. Przy miejscowości Nungwi.
Ośmiornica?
Nie podnoś bombę.
A czemu żre mnie?
Ona żyje!
Żyje? To nie jest chyba ośmiornica, nie ma głowy. On żyje! Rusza się.
Żurki nie mogą ze śmiechu, bo ja sobie idę, idę i nagle laczek mi się rozpierdolił. <laughs> Muszę iść na boso.
trzydzieści pięć złotych nasa!
To nie ta technologia.
Koło nasa nie stało. No bąbel, gwiazda. Rób gwiazdę. Weź te klapki daj. No i rób gwiazdę.
To mi cycki ten.
Tak, tak wiesz, obróć się w...
Tak, tak? Mam zrobić pierdol chwilu?
No.
Dobrze. O!
<laughs>
Taka, taka kurwa klucha.
No patrzcie na mnie. Na paluszkach.
Marcin, instruktaż jak pozować. Chodź ci zrobię z piwem, ale tak.
Na paluszkach. To jest tak, dupeczka.
No, daj ci zrobię. Dam, dam, Marcin. A stań tak. Jeszcze raz. O, dobrze. O, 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 tak zrób, jak zrobiłeś. O, widzisz, na paluszkach. No tam wodę, bąbel.
Insta pupa.
Kolany wpadła.
Ja ratuję wiadro.
Tam jest muł taki.
O kurde.
O, atakują.
Tu płynie żółwik. Koło Marcina. Marcin go głaszcze.
Łaskam żółwik. Luja.
Tresowany te żółwiki. Właśnie psika Marcina, bo go zaatakowała go murzynka.
Bo głupia murzynka.
Okej. Skoczyła na niego i mamy to nagrane w ogóle?
Tak.
Chyba tak.
Znaczy nie jak skakiwała, ale...
Jak już siedziało. <laughs> Próbowała siedzieć.
A Marcin taki...
Jak ładnie pachnie. To chyba cip. <laughs>
A te kwiatki.